Cześć! Dzisiaj wraz z Kazimierzem opowiemy Wam, jak prawidłowo przygotować układ rozruchowy na zimę w Waszym samochodzie.
Tak aby nie zaskoczył w mroźne dni, że nie odpali.
Pokażę Wam, jak sprawdzić stan alternatora oraz akumulatora. Zobaczymy, czy właśnie w jakim stanie jest prawidłowy. Kurde, ale tu jest brudno. Kazimierz, musimy chyba przeczyścić lekko.
No, niestety sprzęt używany codziennie, więc dostaje swoje.
Tak. To co? O. Proszę bardzo, już od razu lepiej.
Tak.
Więc
No to co, na początek sprawdzimy multimetrem, jak wygląda stan akumulatora. Ustawiamy na wolty. Przeciętny multimetr 20 V prądu stałego. No i możemy sobie sprawdzić, jakie jest napięcie spoczynkowe. To wszystko właściwie, co możemy sprawdzić. No i co? Mamy na starcie 12,80. Jest to bardzo dobry wynik. Każde napięcie powyżej 12,5 V tak naprawdę już jest dobrze świadczącym napięciem, że nie jest najgorzej, że ten akumulator nie jest zamęczony, jeszcze trochę pożyje. Natomiast jeśli chodzi o jego parametry, na metce mamy zawsze napisane napięcie znamionowe, pojemność akumulatora i jego prąd rozruchowy. I to są dla nas kluczowe parametry, które chcemy sprawdzić. Oczywiście pojemności tak łatwo, szybko nie sprawdzimy, natomiast prąd rozruchowy takim prostym urządzonkiem damy radę bez problemu sobie sprawdzić.
damy radę.
Zakładamy plusik, minusik. No i podobnie tak na multimetrze widzimy, mamy napięcie spoczynkowe. No i sobie testujemy, co tutaj mamy. Mamy prąd rozruchowy 495 A. W porównaniu do 540 już jest jakiś ubytek, natomiast jest jeszcze to akceptowalne. Prawdopodobnie zimę sobie będzie mogło przetrwać.
Na spokojnie.
Tak. Teraz uruchomimy samochód. No i mamy napięcie ładowania 14,02.
14.
No i widzimy, że mamy prąd ładowania. Nawet tutaj wyskoczyło nam 14,42. Włączymy sobie światełeczka, zobaczymy, czy ładowanie nadal się utrzymuje.
I jak mamy teraz?
Pod obciążeniem 14,4 widać, że bardzo ładnie sobie to pracuje. Nie ma się do czego przyczepić. Tutaj widzimy przy uruchamianiu, jaki był spadek napięcia. Napięcie nam spadło do 10,4 V. To też jest akceptowalne. Jeżeli spada poniżej 10 V, no znaczy niestety, że akumulator jest już za słaby. Możemy teraz jeszcze podnieść obroty, jakbyś to tam nacisnął. Przytrzymaj tak na 3000. No i tutaj widzimy jeszcze, testujemy sobie skok diody przez momencik, było widać. Jeżeli ten skok diody byłby powyżej 0,2 V, to świadczyłoby o uszkodzeniu układu prostowniczego alternatora. Tutaj w tym wypadku widać, że wszystko było w porządku.
No i co, szybkie podsumowanie.
No jeśli chodzi o napięcie spoczynkowe, to 12,5 V jest taką wartością graniczną. Jeżeli jest powyżej 12,5 V, akumulator spokojnie się doładuje z alternatora. Jeżeli jest to poniżej 12,5 V, jednak tutaj jest wskazane użyć prostownika, bo wygląda na to, że albo coś nie domaga w układzie prostowania, ładowania w samochodzie, albo niestety po prostu samochodzik jeździ na krótkich odcinkach i nie ma czasu się po prostu ten akumulator doładować. Zresztą raz na pół roku wskazane jest doładować ten akumulator prostownikiem takim standardowym, domowym i dzięki temu mamy pewność, że ten akumulatorek przetrwa te 3-4 lata. Co do napięcia ładowania już po uruchomieniu samochodu, no to taką wartością graniczną, oczywiście przy klasycznych alternatorach, nie przy jakichś wydumkach bardzo eko-oszczędnych samochodzikach, to jest 13,8 V. Poniżej tego napięcia ładowania prawdopodobnie mamy problem z alternatorem. Powyżej 14,4 V też jest to podejrzane, że regulator napięcia nie daje sobie rady z tym, co wyprodukuje alternator. Wtedy podejrzany jest regulator napięcia. Także optymalnie około 14 V. No i to jest taka wartość, której się trzymamy. Natomiast tak zobaczymy na alternatorach. Nie każdy alternator pracuje z takim napięciem normalnie, ponieważ może sterownik silnika sobie wymyśleć, że w tym momencie nie potrzebuje aż tyle napięcia ładowania, nie potrzebuje go doładowywać. Akumulator ma na tyle prądu rozruchu, że Wystarczy mu przykładowo 12,5, 12,8 V i wcale więcej nie zobaczymy na woltomierzu w czasie testu. Także tutaj trzeba na to uważać. Dodatkowo też w dieslach zaraz po rozruchu także trzeba na to zwracać uwagę, mogą jeszcze świece żarowe dogrzewać komorę spalania i wtedy też nie będziemy widzieli pełnego napięcia ładowania, ponieważ świece żarowe są sporym odbiornikiem prądu.
To Kazimierz, od którego alternatora pierw zaczynam, bo mamy trzy dzisiaj do pokazania i przedstawienia.
Tak, dokładnie. Przywiozłeś nam ten do naszego projektu. Natomiast na przykładzie tych dwóch pokażemy, że mimo tego samego napięcia mogą być różne prądy mocy ładowania. Mimo tego samego gabarytu i można uskutecznić, nazwijmy to tuning układu elektrycznego w samochodzie.
No bo właśnie, bo z zewnątrz one niczym się nie różnią. Ktoś popatrzy i pomyśli, no to jest tak naprawdę to samo, bo wszystko wygląda identyko, nie ma żadnej różnicy, więc taka osoba, która się zbytnio nie zna, no to nie zauważy nic, a główne rzeczy są w środku, wewnątrz. Te różnice najważniejsze właśnie.
Tak, dokładnie. Tak, różnica jest w układzie prostowniczym. Jeden jest 12-woltowy oczywiście, bo tutaj podstawowa rzecz, w osobówkach, w dostawczakach mamy 12 V potocznie nazywane. W ciężarówkach jest to 24. No i tutaj w obrębie tych samochodów takich osobowych mamy właśnie możliwość, to jest akurat z 2,5 TDI alternatorek i ten jest 150 A, ten jest 180 A, obydwa są 12 V. Gabaryt dokładnie ten sam, inne wnętrzności, dokładnie układ prostowniczy, troszkę inne nawinięcie stojana i wirnika. No i dzięki temu mamy właśnie większą moc prądu ładowania, tak? I jest to o tyle ważne, że jak chcemy na przykład rozbudować sobie przykładowo audio w samochodzie, no to zawsze ten mocniejszy alternator się przyda. Warto tutaj zwrócić też uwagę, jeśli wymieniamy alternator, zepsuje nam się, mamy nieprawidłowe ładowanie, żeby zastosować co najmniej taki sam alternator, żeby nie był to o mniejszej mocy ładowania, bo wtedy będziemy mieli jakieś problemy z doładowaniem akumulatora, szczególnie zimą, jak jest krótki dystans do przejechania, no to może się akumulator nam nie doładować. Także
Właśnie, także to jest takie ważne, żeby pamiętać, że jak już powiedzmy alternator nam się psuje i musimy go wymienić, no to żeby był właśnie z tym samym napięciem, no tak naprawdę taki sam. Nie może być gorszy, no chyba że jeszcze lepszy może być, powiedzmy mocniejszy, to wtedy też będzie ok.
tak, dokładnie. Tak, założenie mocniejszego alternatora nie ma tutaj żadnego negatywnego wpływu. Z reguły mocniejszy alternator Będzie po prostu trwalszy, będą jego podzespoły mniej musiały się nadwyrężać, szczególnie jeśli mamy ten sam gabaryt, to samo kółeczko, bo tutaj też ważne, żeby i kółeczko, i ten układ mocowania, i wtyczuszki tutaj od tyłu, co mamy, żeby wszystko było właśnie zawsze to samo. Na to trzeba zwracać uwagę. No i tutaj jeśli chodzi o alternatory, to jest dość obszerny temat, jak są sterowane, bo tutaj możemy sobie właśnie łatwo zmieniać w obrębie powiedzmy tej samej grupy produkcyjnej, natomiast już niekoniecznie nawet różne lata produkcji mogą być te alternatory inaczej sterowane. No i tak podstawowo kiedyś po prostu była kontrolka ładowania, alternator dawał sobie znać, że działa, nie działa poprzez kontroleczkę. Współcześnie, no niestety to ładowanie nie jest już tak prosto realizowane, wzbudzane, jak było kiedyś. A współcześnie no, większość samochodów producentów ma zastosowany jakiś system komunikacji pomiędzy sterownikiem silnika a alternatorem, po to, aby właśnie zmniejszyć tak naprawdę potrzeby tego prądu, tak? Bo każde dodatkowe ładowanie akumulatora w czasie jazdy no, jest niestety podwyższaniem spalania, więc tutaj tak jak i pompy oleju są ze sterowaną wydajnością, tak i tutaj właśnie alternatory no, niekoniecznie muszą ładować. Stwierdza sobie sterownik silnika, nie mamy dużego obciążenia, nie mamy dużych odbiorników zapiętych, możemy sobie to napięcie ładowania na przykład utrzymywać na poziomie 12,5 V i wcale więcej nie potrzeba, a oszczędzamy wtedy paliwo. Natomiast no, kiedyś po prostu odpalaliśmy samochód i przyjmowało się, że alternator ma ładować między 13,8 a 14,1 V, czyli średnio przeciętnie 14 V po odpaleniu. Natomiast obecnie tutaj właśnie często można źle zdiagnozować, ponieważ po uruchomieniu samochodu no, jest na przykład 12,5 V, 13, 13,8, a może sobie tymczasowo nawet podbijać 14,4, 14,5, jeżeli jest system start-stop i potrzeba szybko doładować akumulator.
No i tak jak już mówiliśmy właśnie o tym, że mamy dwa alternatory i one są różne w napięciach, ale mam jeszcze trzeci do malucha i tu jest jeszcze inny, bo tu mamy 200 amperów.
Tak. Tak, tutaj mamy alternatorek 200 A.
12 V oczywiście. No, różni się przede wszystkim mocowaniami. Jak widać, no tutaj mamy takie typowe uszka, a tutaj mamy przykręcane do uchwytu, do łapy. Nie mamy tutaj w ogóle kółeczka. Tutaj będziemy mieli kółeczko z tak zwanym wolnobiegiem na pasek wielorowkowy. No i oczywiście tutaj sobie dorobimy odpowiednio łapę, tulejeczki, tak żeby alternator i jego kółko pasowe pracowało w osi z pozostałymi elementami osprzętu pasowego. No tutaj akurat ten alternator o takiej mocy dobraliśmy, żeby starczyło nam na różne dziwne potrzeby elektryczne, jakie mamy w maluszku. No tutaj przede wszystkim pompy paliwa, bardzo wydajne. Każda z nich to jest praktycznie 20 A, a mamy trzy takie pompy, no to już jest 60 A. Jakikolwiek wentylator chłodnic, no to jest kolejne 80 A. Więc tak naprawdę te podzespoły już nam robią prawie 140 A. Plus jeszcze oczywiście jakieś cewki, nie cewki, światełka.
Czy taki alternator na przykład jest trudno samemu zmienić w samochodzie?
Nie, alternator z reguły, jeżeli go widzimy, da się go dość łatwo wymienić. Z reguły są to ze dwie śrubki mocujące, czasem cztery, tak jak mamy tutaj. Oczywiście konektorki prądowe, czyli główny jakiś tam zasilający. Z reguły to jest jakieś M8 czy tam M6 śrubeczka. No i jakaś wtyczuszka taka sterująca, także bardzo łatwo. No oczywiście trzeba pasek osprzętu ściągnąć, no i mamy prostą robotę.
A właśnie, na przykład jak pasek zdejmujemy też właśnie przy wymianie, to czy później powiedzmy pasek musimy dać nowy, czy możemy już ten używany?
Trzeba ocenić, jak wygląda. Jeżeli pasek jest w porządku, w sensie nie ma spękań, nie ma żadnych mechanicznych uszkodzeń, nacięć, przecięć, jak najbardziej może zostać stary paseczek.
No i tutaj też warto właśnie pamiętać, bo alternator w każdym aucie znajduje się też troszkę w innym miejscu.
Dokładnie tak i jeżeli go widzimy, to będzie łatwo.
To będzie łatwo.
Natomiast są silniki, modele samochodów, gdzie ten alternator jest tak głęboko, tak gdzieś te śrubeczki niestety są niedostępne, że trzeba coś odkręcić, zdemontować i jest mnóstwo roboty. Przykładem takim na przykład choćby może być Volvo XC90 z silnikiem 4.4 V8. Trzeba zdemontować półoś, jeszcze chyba pompę wspomagania, jak pamiętam, także jest gruba robota.
No. Dobra, to Kazimierz, teraz w sumie z zewnątrz już wiemy, jak wygląda alternator, a jak wewnątrz wygląda, jak jest, z jakiej części on się właśnie składa, to jakby to pokazać tak właśnie.
No to tutaj pokażemy. Mam taki alternator rozebrany. W nim akurat padł układ prostowniczy.
Tu mamy wirnik, tu mamy jego obudowy, stojan, układ prostowniczy, no i taki prawie regulator napięcia, to się komunikuje po tak zwanym linie, czyli local internal coś tam network zapewne. No i po kolei sobie lecimy. Wirnik, no to jest chyba kluczowa rzecz. Ośka, tutaj są łożyska. O, tutaj nawet chyba o, jest łożysko, tylko zdemontowane. Także takie łożysko sobie tutaj siedzi. Z drugiej strony także. Tutaj mamy komutatory, a właściwie pierścienie przewodzące idące do tego uzwojenia, które jest tutaj nawinięte. Tymi pierścieniami przychodzi sobie prąd wzbudzenia, czyli to, jak bardzo indukujemy tutaj pole, żeby mogło się wytwarzać w tym właśnie stojanie napięcie. To napięcie oczywiście jest takie przemienne, można by to nazwać po prostu. No i do tego właśnie nam służy układ prostowniczy z diodami, żeby wyprostować to napięcie, żeby było to napięcie stałe, bo w samochodziku mamy oczywiście 12 V stałego napięcia, nieprzemiennego. No i tutaj właśnie po wyprostowaniu z jednej strony do masy jest to przykręcone, z drugiej przychodzi nam ten taki duży bolec plusowy, no i tędy wychodzi nam napięcie. No a właśnie za sterowanie na te pierścienie przewodzące odpowiada nam regulator napięcia, który w zależności od tego, ile potrzebujemy wytworzyć tego prądu, no to tak mocno wzbudza nam wirnik. No i w zasadzie to chyba tak pokrótce można powiedzieć, że jest tyle tego.
Jednak jeszcze,
Jeszcze tutaj po drodze mamy tam oczywiście ten regulator napięcia, a tutaj mamy jeszcze szczoteczki, które oczywiście przenoszą to, co chce regulator napięcia, na właśnie wirnik tutaj. O, tak.
no i właśnie jak o szczotkach już powiedziałeś, to też jest tak, że alternator można wymienić, ale można też zregenerować.
Tak, dokładnie tak.
Niektóre podzespoły wymienić, na przykład szczotki, ale czy coś jeszcze można?
W zasadzie wszystko można po kolei wymieniać. Tak naprawdę dopóki mamy całą obudowę, no to można kombinować, wymieniać pojedyncze elementy. Każdy z tych elementów jest dostępny. No z takich rzeczy użytkowych w alternatorze dość często można powiedzieć, Właśnie podstawowo psują się łożyska, po prostu sobie szumią, dostają jakiegoś tam luzu.
Tak, i to w sumie też słychać, także
Tak, to jest taka podstawowa diagnoza. Jeżeli właśnie ściągniemy pasek, zakręcimy każdym elementem z osprzętu, no to czy to rolka, czy właśnie alternator, będzie słychać, że już coś tam sobie szumi. No i drugą taką rzeczą, którą dość często się psuje, no to są szczotki. Po prostu one się zużywają, ich tam ubywa, no i w końcu przestają dotykać tych pierścieni przewodzących komutatora, jak to się potocznie mówi. No i wtedy też, mimo że regulator napięcia będzie chciał coś przekazać, żeby wzbudzać na wirniku, to przez to, że nie ma szczotek, niestety alternator nie będzie nam działał.
to przez szczotki, że nie ma już, no to nie będzie.
Także to są takie podstawowe rzeczy. No i w przypadku, kiedy jest jakaś poważniejsza awaria, spali nam się właśnie uzwojenie na wirniku, czy tam spali się uzwojenie stojana, czy też układ prostowniczy lub właśnie regulator napięcia, no to to już są z reguły poważniejsze awarie. No i nie zawsze się to po prostu opłaca, bo obecnie właśnie jest dużo zamienników dość dobrej jakości, rzekłbym nawet, że bardzo dobrej. I czasem ten alternator kosztuje powiedzmy 300-400 zł. Wiadomo, że są i droższe, które kosztują i po 5-6 tysięcy, gdy mają chłodzenie wodne i inne szmery, bajery. Natomiast w przypadku właśnie, kiedy alternator kosztuje te 300-400 zł, no może się okazać, że jak sobie sumujemy łożyska, szczotki, układ prostowniczy, no to te podstawowe rzeczy już nam wyjdą 200-250 zł, tak? No i wtedy już nie zawsze się to kalkuluje. Tutaj mamy taki akumulatorek dość duży. No i generalnie z reguły większość akumulatorów współcześnie już jest bezobsługowa. Większość po prostu się nazywa jako bezobsługowa. Natomiast w wielu przypadkach po ściągnięciu takiej etykietki ukazują nam się korki, gdzie można kontrolnie zajrzeć, zobaczyć, czy jest odpowiedni poziom elektrolitu i ewentualnie uzupełnić sobie wodą demineralizowaną. I tylko taką wodą można uzupełniać.
Także pamiętajcie, że tylko jedna woda może być.
Tak, dokładnie. Nie uzupełnia się tego elektrolitem, ponieważ w czasie pracy akumulatora odparowuje nam tylko i wyłącznie woda. Także nie dolewamy kwasiwa, nie ma takiej potrzeby, uzupełniamy do danego poziomu, jeśli widać tam te takie płyty, to uzupełniamy po prostu wodą i ładujemy do osiągnięcia właściwych parametrów elektrolitu. Także no, Co się da sprawdzić na takim akumulatorze, jak sobie leży, no to tak naprawdę standardowo multimetrem, woltomierzem sprawdzamy sobie tak, dokładnie to samo co przy samochodzie.
Czyli w sumie to samo, co przy samochodzie mogliśmy zobaczyć.
No jeżeli jego napięcie jest powyżej 12,5 V, tak naprawdę z reguły nic więcej nam nie potrzeba. Tutaj akurat mamy 12,66. To akurat jest taki akumulator już w troszkę gorszym stanie, natomiast jeszcze może posłużyć sobie bez problemu.
No jeszcze z jednej rzeczy możemy pokazać.
Tak.
Jest magiczne oczko, to się tak mówi kolokwialnie.
Tak, w wielu przypadkach są takie magiczne oczka, w których można zobaczyć mniej więcej, jaki jest stan, natomiast nie pokazuje to naładowania akumulatora, a tylko i wyłącznie jest to taki wskaźniczek gęstości elektrolitu i w zależności od tego, jak jest prawidłowo naładowany, no to można tam dojrzeć zielony kolor. Jeżeli jest czarny, no to trzeba doładować. Jeżeli jest biały, prawdopodobnie jest akumulator już do zmiany. Tutaj widzimy tak naprawdę czarne, czyli trzeba by go doładować, by się zgadzało.
Doładować.
Mamy te 12,66. Prawidłowo naładowany akumulator w dobrym stanie powinien mieć około 12,8 V tak naprawdę.
Mam nadzieję, że te informacje były przydatne i zima Was nie zaskoczy. I dajcie znać też przy okazji w komentarzu, czy mieliście już takie problemy u siebie w samochodzie, takie z alternatorem albo z akumulatorem. A co, my z Kazimierzem się żegnamy. Także na razie.
Cześć.